To nie jest przyjazne miejsce. Nie ma tu placów zabaw, szkół, ani parków. Jeśli chcesz przetrwać, musisz wiedzieć jak. <laughs> Myślisz, że sobie poradzisz? Sama?
Nie jestem sama. Bajka?
Wiktoria?
Podróżujemy od wielu dni.
Co noc na niebie pojawia się światło, które wskazuje nam kierunek.
Bajka! Pomocy! Muszę odnaleźć rodziców. Pójdziesz ze mną?
Choćby na koniec świata.
Czasem trudności nie należy omijać, ale stawiać im czoła.
Czyżby?